Cześć, ja jestem Hubert Jakub i dzisiaj nagrywam moda, który dodaje meble z prawdziwego życia do Minecraft. Tak, jak widzicie, musimy sobie tutaj wejść. To jest tutaj w jajkach i jak widzicie, prawdziwe meble. Na przykład tutaj mamy taką kanapę. A i w ogóle wcześniej już mogliście zobaczyć te meble z odcinku, w odcinku Życie Minecraft, więc możecie wpaść na ten odcinek, bo to jest nowa seria cała, więc oglądajcie. E, na przykład tutaj mamy y, lodówkę. Patrzcie, można ją otworzyć, ale jest też y, y, ten y, mądra lodówka, któ- co to lodówka? W której możemy za lód zamienić y, ten na rzeczy jakieś różne do kupienia, więc też fajne. A to to jest Smart Table. To też mogliście zobaczyć na odcinku, gdzie poszliśmy do tego sklepu. Yy, a, to są rzeczy elektroniczne też. A. Zapomniałem, że tutaj też elektroniczne. Yy, na przykład tutaj mamy... Co tutaj mamy jeszcze? Yy, yy, Androida. Telefon. Mamy też iPhone'a w ogóle. Więc pokażę wam. Tu jest. Patrzcie, jaki iPhone. Yy, da się... A właśnie, nie da się go do ręki zabrać. Tak, żeby było widać tę teksturę. Szkoda. Mamy tutaj jeszcze to, co to jest. W ogóle tutaj wszystko da się otworzyć. Ale nie wiem, co to jest. Możecie napisać w komentarzach, co to było. Dobra. Kolejną rzeczą na przykład mamy tutaj grill nawet. Oj, wypadło mi. Grill. Tutaj. Tylko też nie wiem, jak się go rozpala. Chyba nawet się nie da, ale po prostu no fajnie to wygląda. Pokażę wam dużo rzeczy. Na przykład jeszcze mamy tutaj komputer. Yy, Windows laptop. Na przykład mamy tutaj... O, tego nie widziałem nawet. Co to jest? O kurde, i tego nawet nie widziałem. Ale fajne to jest. Wodę. Dobra, tutaj mamy laptop Windowsa, na którym cały czas jest Minecraft odpalony. Jak widzieliście na niektórych, chociaż nie wiem, czy było tam ten laptop na tym odcinku z życia Minecraft, ale jeśli był, no to cały czas Minecrafta tam grali. Tutaj też mamy taki większy. E, Dobra. Yy, nawet mamy roślinkę. Taką dużą i jeszcze też mamy mniejszą wersję. Co się stało? Czemu? O, nawet mamy mniejszą wersję tej roślinki. Czekajcie. O. I tu mamy dużą i małą, więc jakby ktoś chciał tego moda sobie zainstalować, yy, no. To jest cały czas ten mod w tej aplikacji, co wam mówiłem z tymi. Yy, nie pamiętam, z czym wam mówiłem, ale tutaj wam się wyświetla ikona aplikacji. Yy, dobra, co tu mamy dalej? Mamy tutaj... A to co to jest? Ja w ogóle dużo rzeczy nie widziałem. O! A fajne, dobra, bo to się da ten tak złączyć. I wychodzi całe. No nieźle. Dobra, nawet lampka jest mini i jeszcze jest duża. Ale to już wiadomo, jak będzie wyglądać tak samo. Dobra, zobaczmy kolejne rzeczy. Mikrofalówka, zegar. I zegar jest bardzo ciekawy, bo uwaga, tutaj mamy mikrofalówkę. Taka zwykła, nie da się nic tam włożyć. Po prostu. O, myślałem, że Leon mi wszedł do pokoju. I tutaj mamy zegar, który, jak widzicie, działa. Tutaj, widzicie, rusza się ta wskazówka, więc no, możecie sobie zobaczyć. Ruszyła się wskazówka. Dobra. Kolejną rzeczą, jakąś ciekawą, jeszcze tutaj jest kanapa taka, tutaj jest, jest krzesło takie. Mm, łóżka są nawet, na które nie da się spać, na którym nie da się spać. Prysznic, piekarnik, na przykład kibelek. Ja wam wszystko pokażę. Tutaj mamy taką kanapę fajną, na którą da się usiąść w kilka osób. Więc ile? Jeden, dwa, trzy, chyba z cztery, nie no, z pięć osób by się tutaj zmieściło. Mamy takie fajne krzesło, którym da się jeździć, bo to na kółkach. Więc jeździmy. Łóżko. I nie da się... Da się na nie usiąść. A, to nawet nie wiedziałem. Tutaj mamy piekarnik. Fajny. Chociaż nawet nie testowałem, czy da się coś tam włożyć, bo jest otwórz, ale teraz nie będę testował. Albo w sumie przetestujemy. To yy, na przykład zabierzemy jakieś jedzenie, nie wiem. Yy, co by mogło być do mikrofali? Dobra, potrawka grzybowa. Niech będzie. Teraz otwórz, wkładamy to. I czy coś tu się zmieniło?
No jest coś w środku, a nic się, się nie zmieniło. Więc nie ma żadnej dodatkowej tekstury. A szkoda. Chociaż i tak twórcy tego się postarali, bo zrobili bardzo fajne rzeczy. Dobra, kolejne rzeczy. Tutaj mamy nawet takie coś. Yy, już wam pokazuję, tylko potrzebne mi kilka bloków. Obojętnie jakich tam, dobra. Ten czerwony blok z netheru. Uwaga. I jak widzicie, mamy to... Kurde, zapomniałem, jak to się nazywa, ale to co wam... Yy, taka wentyla... Klimatyzacja, no. No wiatrak, Boże, zapomniałem nazwy. Wiatrak to jest, no. I będzie zimniej w domu, więc dobra. Yy, na przykład jeszcze mamy iPhone tutaj. O, mamy głośniki. Takie duże. Tutaj też, a to niedługo będzie coś. Ciekawe co, może będą działały te głośniki i będzie jakaś coś leciało z tych głośników. Yy, na przykład, o, coś mi się popsuło. Ty, bo zaraz mi chyba Minecrafta, o, już nie. Yy, tutaj mikrofon. O, akurat tutaj się idealnie złożył. Yy, czy, da, czy go się też da otworzyć? Bo przed chwilą widziałem tutaj napis otwórz. A to może coś się zbagowało. No więc to jest dużo rzeczy takich fajnych, więc jakbyście chcieli, to w tej aplikacji, co wam się tu wyświetla na ekranie, to te wszystkie rzeczy są. A ja już będę kończył ten odcinek. Więc na ten odcinek to już było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, a już, yy, żeby mi pomóc wbić czterysta subów do końca wakacji, bo ostatnio te suby coś się zatrzymały. Ale to nic, bo no czterdzieści jeden subów jeszcze brakuje do końca, więc ten, do czterystu, więc jeśli nie masz jeszcze tego czerwonego przycisku, to kliknij go, bo bardzo mi to pomoże wbić czterysta subów. No i pa!